A to, że w przyszłym roku stukniesz 60, to jest dla ciebie jakiś taki powód, żeby doszło do jakichś przemyśleń?
Ja po pierwsze, ja się czuję dużo młodziej, tylko ja się nie czuję młodziej o 5 czy 10 lat, tylko się cały czas czuję tak, jakbym był takim wystrachanym nastolatkiem. Ja mam dużo z takiego Huberta w sobie. To po pierwsze. Po drugie, wydaje mi się, że kończę taki wiek, który mi się nie podoba. Wolałbym być w ogóle młodszy i mieć większą perspektywę przed sobą.
Mhm.
I ja rozumiem, że niewiele mogę w tej sprawie zrobić, ale mimo to jest mi się ciężko z tym pogodzić, <laughs> ale to już przynajmniej od 10 lat tak mam.
Nie, bardzo mi się podoba, że naprawdę czasem są takie hasła na okładkach, wiek to tylko liczba. I co, nie zgadzamy się?
Sraty, pierdaty tam.
Kurde, bo ja chciałem powiedzieć, że w twoim przypadku ja chciałbym naprawdę mieć te 5-9 i być, wiesz,
Nie, to takie, wiesz, to są wszystkie jakieś takie hasła tam, ograniczenia są po to, żeby je przekraczać, zasady są po to, żeby je łamać. I mi się nóż w kieszeni otwiera, jak słyszę, jak ktoś tak jeszcze z uśmiechem na twarzy mówi, no jest jak jest. No. Każdy chce być młodszy i jakoś musi uprawomocnić to, że jest starszy niż by chciał, więc ja rozumiem intencje takich haseł, ale to...